Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Jezus kocha wspólnotę. A to dlatego, że od zawsze jest we wspólnocie z Bogiem Ojcem i Bogiem Duchem. Życie wspólnotowe jest dla Niego normą, jest dla Niego jedynym właściwym rodzajem życia. I dlatego zaprasza nas do tego, byśmy nie żyli swoją wiarą em, zamknięci na innych, żebyśmy tej swojej wiary nie przeżywali w samotności. Zaprasza nas do tego, żebyśmy budowali wspólnoty, wspólnoty modlitwy, wspólnoty rodzinne, wspólnoty ludzi, którzy dążą ku dobru, wspólnoty tych, którzy pragną pięknie żyć z Jezusem. On widzi, że tylko we wspólnocie możliwy jest wzrost, że tylko we wspólnocie możliwa jest ta właściwa dynamika życia ludzkiego, która sprawia, że jesteśmy w stanie się rozwinąć. On widzi, że wspólnota jest dla nas środowiskiem naturalnym, jedynym prawdziwym stanem, jedynym dobrym stanem naszego życia. Zachęcam Was do życia we wspólnocie wiary, we wspólnocie Kościoła, we wspólnocie modlitwy, w Waszych rodzinach, spośród Waszych bliskich, ale także we wspólnotach waszej lokalnej, waszego lokalnego Kościoła. Do zobaczenia jutro.